Nie, to nie twoja wina, że znów jestem na kolanach. Ani świata, ani ludzi. To moja głupota wdeptała mi na kark. To wyłącznie moja wina, że znów ruszyłem w ślepą uliczkę. Wiedziałem, że będzie tak samo jak zawsze. Pięknie, ale bez przyszłości. Nazywają to déjà vu, ale to moja zwykła, jak zawsze, głupota. Przepraszasz? A nie trzeba. Za co? Twoja wina tylko to, że byłem szczęśliwy i różne tam bajki. A moja wina? Że w lustrze jest nadal to rozmazane odbicie i nigdy z tym nic nie zrobiłem. Wiem, że to się nie zmieni. Dlatego odbicie zamaluję sztucznymi kwiatami. Kocham cię, ale będę szedł dalej. To nie twoja wina. Sam siebie zabijam.